Ja was z dobrej rzeczy puściłem, a co wy robicie? Teraz mu sprawę policyjną. No i co wy robicie?
Zostaw, chłopie, bo zaraz się udusi.
Co wy robicie? Wy macie w głowie? Jemu teraz powiedzą, dacie, że was pobił?
Panie, pan go zaatakował! Panowie, zaatakował go, nie, zostawić go!
To są świetne. Panowie zostawią mi numery telefonu, będzie sprawa w sądzie na całą policję. Zobaczcie, co wy z ojcem robicie. A co ja mam zrobić?
Co się no co robi?
Ja jestem u siebie! Pan rozumie, że ja pana mogę pobić i pan mi nic nie zrobi?
Odsuń się.
A co mi pan zrobi? To jest mój ojciec!
Odsuń się! Odsuń się!
Wykonuj polecenia, bo zostaną
Pobierz, kurwy!
A jesteście u mnie, ale posłuchajcie!
użyte środki przymusu bezpośrednio. Niech pan wykonuje polecenia, zostaną użyte odpowiednie środki przymusu bezpośredniego.
A jesteście u mnie na podwórku!
Ale to nie zmienia faktu, że nie można śmiertelności cielesnej funkcjonariusza.
Nic nie zrobił!
Ale pan go zaatakował, przepraszam!
Nic nie zrobił, to wy go zaatakowaliście!
Zobaczcie, jak on wygląda!
Pan go zaatakował!
To pan zaraz
Wy zaatakowaliście
Jest
tutaj
człowieka!
film, wszystko jest nagrane!
umrze! To stary człowiek jest!
Wszystko macie nagrane.
Pan normalny jest? Czy wy normalni jesteście?
Atakujecie, prowokujecie!
Żadna policja na podwórko nie wejdzie. Nie wejdziecie!
Nie róbcie tam.
Nigdy w życiu!
Słuchajcie, nie róbcie, on może zawał dostać.
Kurwa! Nigdy w życiu! Co wy robicie? Panowie!
Zostawcie go tu.
Co wy robicie?
Nie, bo zawał to...
Co wy robicie?
Czemu?
Ale nie wejdziecie nigdy w życiu na podwórko do mnie. Ja was puściłem takiego ludzi, a co wy
No skurwysyny jebane.
panowie nagrywają! Ojca będziecie ciągnąć? Kto mu teraz to zrobi? Zobaczcie, co wy z niego zrobiliście! Z jego krew cieknie! A czemu ja od pana się Pan się odsunie ode mnie!
Ej! Ej! Jak chcecie go, jak chcecie, to weź go w jedynkę! Ej! Słyszysz?
Macie rozum starego człowieka ciągać?
Kurwa, co za psy, no?
To wy nie macie, co wy robicie?
Odsuń się, człowieku, odsuń się.
To wy się odsuńcie od ojca!
A czemu wy idziecie dwóch na jednego?
Tak!
I po zęby uzbrojone.
Ja was nawet dotknąć nie mogę, bo wy sprawy sądowe zakładacie.
Chłopie, co za psy?
To jest policja? Że ja was dotknąć nie mogę? A co was ojciec pobił?
Oni się legitymowali w ogóle?
Tak jak ja Gierskiego pobiłem?
Nie.
Ja się pytam, co was pobił, panowie?
A państwo możecie się wylegitymować, oni się legitymowali w ogóle?
Nie. Nie.
No to prosimy o legitymację w ogóle.
No, co wy robicie?
Legitymację poprosimy.
Idziemy po pały, kurwa, bo co to jest?
Co wy robicie, panowie?
Legitymację pokażcie!
To ja was puściłem na podwórko.
Co nie myślisz?
Zróbcie, jak się policja
Co wy robicie?
Dziecko będzie z ciebie dumne, na pewno.
pobili.
Będziecie gwiazdami, przekonajcie się, panowie. Będziecie gwiazdami i polecicie w
Wypierdalaj,
Proszę bardzo.
sobako. Będziecie gwiazdami.
To są goście, którzy wleźli na podwórko i zaatakowali starego faceta.
Tak? Bez... Zobaczcie! I ja chcę waszą legitymację.
Zaatakowali. Zobaczcie!
Dane, pana dane. Pana dane. Ja zaraz dzwonię do telewizji. Telewizja przyjeżdża i was nagrywa. Dane poproszę, jednego, drugiego pana dane.
Kurwa swoje, no to.
Legitymację i dane, tak?
Dane, legitymacja i dane.
Dajcie go spać.
Legitymacja i dane.
Bo pojadą, nie ma jak jechać.
Legitymacja. Legitymacja i dane.
Legitymację panowie dają i dane.
Macie jakieś te gwóźdź, żeby im powietrze spuścić tym tyłem.
Legitymację i dane pan poda. Ja się wyraźnie tłumaczę, czy nie? Zobaczy pan. Zobaczy pan. I ma krew na nogach.
To są psy, to są bandyci.
Ma ojciec krew na nogach.
Oni mnie też tak napadli.
Pan to nie widzi?
A ja im nic nie zrobię.
Pan to nie widzi?
Nie, bo tylko my nie wolno, czekaj.
Pan tego nie widzi? Ale pan tego nie widzi? Ja chcę pana dane.
A pan widzi, jak pan kopie nas?
A ja Gilewskiego też pobiłem i co mi zrobiliście?
Stańcie na drodze, chodźcie tu.
Pan da dane swoje. Czy pan, ja do pana się niewyraźnie wyrażam, panowie dadzą dane swoje, pokażą
Oni nie pojadą ani do przodu, ani do tyłu.
Dane.
panowie mi swoje legitymacje. Czemu panowie nie pokazują legitymacji, ja się pytam. Kto będzie krowy teraz pilnować? Kto będzie krowy pilnował? Panie policjancie, kto będzie krowy pilnował teraz?
A to co?
Kto będzie pilnować krowy? Pan zostaje? Pan zostanie ze mną, dobrze? No jak spokojnie? Pan da mi swoją legitymację i przychodzi moje krowy pilnować.
Chujamy wygrać. To jest pojebane, to jest...
Słyszy pan czy nie? Ja panów nie wypuszczę.
Niech wyjdzie, nie ma co.
Nie wypuszczajcie drzwi!
Chodź.
Pan musi się
Odbywają czynności policyjne, nie utrudniajcie, proszę
No ale weźcie chłopa, zostawcie w domu.
Ale co on wam zrobił?
On wie, wam powiedział, że on nie wróci tutaj.
A co on wam zrobił? Wy jemu sprawę sądową zakładacie.
Proszę bardzo, co zrobić.
No co? A wy pan co zrobił?
Ale to wyście sami zrobili to, a nie.
A wy co zrobiliście?
Wyście go przewrócili.
Pan da legitymację swoją. Ja pana proszę legitymację. Bo ja będę wiedzieć, komu sprawę sądową zakładać. Legitymację pan da.
Numeru nie.
Musi! Musi legitymację swoją!
Ale ten, nie mam komórki.
A co? Musi się wylegitymować.
No. Nie.